Będąc przy widzeniu obuocznym, nie sposób wspomnieć o tej książce. Jest to narzędzie również bardzo intuicyjne, ale też bardzo sprytne i bardzo pomocne w terapii widzenia. Jest również skonstruowane pod okulary czerwono-zielone i tak jak widzicie, może pokażę pierwsze obrazki, są tutaj zawarte kolory czerwone i kolory zielone. I jak już się zapewne domyślacie, znów w okularach czerwono-zielonych będzie w ten sposób, że jedno oko będzie widziało jeden obrazek, drugi będzie widziało drugi. Tak, czyli będzie w ten sposób, że jedno z oczu będzie widzieć na czerwono, drugie z oczu będzie widzieć na zielono. Spójrzmy, jak to wygląda.
Będziemy widzieć głębiej, mamy kajakarkę. Przyłożymy sobie filtr zielony i czerwony. Widzimy zmianę obrazu. Tak, jest jeden obraz widoczny, jest drugi obraz widoczny.
W książce Widzieć głębiej wszystkie obrazki są tak skonstruowane, że nawet osoba, która nie zna dokładnie, w jaki sposób ćwiczymy, jak zakresy fuzyjne ustawiają się, gdy patrzymy, to specjalista, który zleci Wam ćwiczenia do domu, powie, na których konkretnie obrazkach ćwiczyć i do których dojść. Dlaczego? Dlatego, że gdy się przyjrzycie, na przykład gdy popatrzymy tu na choinkę, to widzicie, że czerwona choinka jest po prawej stronie, a zielona jest po lewej. Na następnym obrazku jest już tak, że owszem, czerwona jest nadal po prawej, ale są bardziej rozseparowane i złożenie tych obrazów w jeden obraz jest trudniejsze. Tu mamy jeszcze mocniej rozseparowany obraz, właściwie czerwona jest po prawej, zielona się bardzo odsunęła i oczom będzie zdecydowanie trudniej, żeby ten obraz złożyć. Ale tu na następnym, po prawej już jest choinka zielona, a po lewej choinka czerwona. Czyli tłumacząc jakby najprościej z punktu widzenia jakby rodzica, jest w ten sposób, że jedne rysunki będą stymulować w kierunku konwergencji, a drugie rysunki będą stymulować w kierunku dywergencji. Tutaj specjalista powie Wam, na których rysunkach ćwiczyć, ale również powinien Wam powiedzieć, przed którym okiem powinien być filtr czerwony albo zielony, żeby to ćwiczenie było skuteczne.
Być może będziecie ćwiczyć zakresy zarówno konwergencji, jak i dywergencji, więc będziecie ćwiczyć na wszystkich rysunkach i będziecie mogli też zamieniać okulary czerwono-zielone w taki sposób, że raz filtr zielony będzie na prawym oku, a raz będzie na lewym oku. Czyli może być również takie zalecenie. Czyli jak tutaj ta choinka zielona była po stronie prawej, mojej prawej, tu była dalej, tak? I tu jest, a to już jest następny rysunek. Czyli Widzieć głębiej zawiera tak bardzo dużo tych rysuneczków, które są właśnie na różnym etapie rozseparowania od siebie. Zawiera również okulary czerwono-zielone i pozwala nam ćwiczyć zakresy wergencji fuzyjnej w kierunku konwergencji i dywergencji i przede wszystkim ćwiczymy to przy zezie ukrytym i przy zezach. Oczywiście będziemy też ćwiczyć przy niedowidzeniu, zwłaszcza kiedy oko było tłumione, no bo wtedy przede wszystkim odtłumiamy je, ale również budujemy widzenie obuoczne. I przy Widzieć głębiej jest w ten sposób, że gdy patrzycie na dany obrazek i połączymy ten obraz, to powstaje przepiękny efekt głębi. Obraz staje się stereoskopowy, jest w kolorze sepii. Nie widać rozdzielnie koloru czerwonego i zielonego, ale faktycznie one mieszają się i kora wzrokowa postrzega jako takie delikatnie pomarańczowe z elementami głębi obrazy. I oczywiście jest tak, że każdy z nas będzie lepiej, szybciej widział ten obraz, a niektórzy pacjenci będą się mocno męczyli, będzie to dla nich wysiłkowe, będą mieli wrażenie, że jest im bardzo, bardzo trudno to zobaczyć. Więc nie jest to takie jednoznaczne, to znowu jest terapia, zatem pamiętajmy, że tylko i wyłącznie osoby jakby zdrowe i z wykształconym widzeniem obuocznym zobaczą efekt głębi natychmiast. No jak osoby, które mają przetwarzanie wzrokowe, czy właśnie widzenie obuoczne tak, w jakiś sposób zaburzone, to one nie muszą zobaczyć od razu tego obrazu, muszą się wysilić i muszą połączyć jakby mięśniowo te dwa obrazy za pomocą zarówno okularów czerwono-zielonych, jak również swojej siły. Więc jest to dość zabawne, jak to się dzieje i jest to bardzo fajne ćwiczenie, ponieważ naprawdę ten efekt głębi, gdy jego zaczynamy widzieć, to on już jest bardzo, bardzo widoczny, mocny, zachęcający i ciekawy przede wszystkim, bo to widać po prostu, jak dzieci zobaczą, to aż widać w nich taką determinację, widać, że zaczyna im się to podobać. Zatem tutaj mamy przede wszystkim, tak jak powiedziałam, zakres wergencji fuzyjnej i widzenie stereoskopowe, utrzymanie tego widzenia i zarówno w kierunku konwergencji, jak i dywergencji mamy ćwiczenia ułożone, czyli zezy, zezy ukryte, niedowidzenie przede wszystkim, Ale również uwaga wzrokowa, tak? W momencie, kiedy chcemy rozluźnić oczy, kiedy ktoś ma przepracowane, to również może je stosować, żeby właśnie rozluźnić wzrok, odstresować wzrok i również być może właśnie w kierunku różnego rodzaju zaburzeń dodatkowych możemy tutaj uzyskać zdecydowanie lepsze skupienie, uwagę wzrokową, koncentrację, choć jest to ćwiczenie trudne, więc nie każde dziecko jakby z sprzężonymi zaburzeniami będzie na tym ćwiczeniu dobrze funkcjonowało.